Rozpoczął się największy w Polsce festiwal filmów dokumentalnych pod hasłem Oderwij się. Nawołuje on do otworzenia się na świat, wyjścia poza własne przekonania i stereotypy, a także pozwala na dogłębniejsze przyjrzenie się przemianom, które zachodzą w naszym społeczeństwie. 14. edycja Millenium Docs Against Gravity odbywa się w Warszawie, Wrocławiu, Gdyni, Bydgoszczy i Lublinie. To tyle o samym festiwalu, bo chciałabym przejść do zaproponowania Wam 4 filmów, które według mnie są warte zainteresowania. Nazywam się Marta i zapraszam do oglądania.
Says, give me liberty or give me death, the entire white world applauds. When a black man says exactly the same thing.
Do tej pory dużym zainteresowaniem widzów cieszył się film Nie jestem twoim murzynem, który był nominowany do Oscara w kategorii pełnometrażowy film dokumentalny. Dlaczego warto zetknąć się z problemem segregacji rasowej, prześladowań i walki o prawa Afroamerykanów w USA raz jeszcze? Genialnie zmontowane archiwalne materiały wystąpień Jamesa Baldwina, słynnego afroamerykańskiego powieściopisarza, przeplatane współczesnymi historiami, są niezwykle obiecujące. Walka wielkich postaci, takich jak Malcolma X i Martina Luthera Kinga, są zestawione z losami zwykłych ludzi, którzy własnymi siłami walczyli z uciskiem. Film na pewno poszerza horyzonty i uwrażliwia nawet tych, którzy pierwszy raz mają zamiar zetknąć się z kwestią dyskryminacji rasowej. Do tego świetna narracja Samuela L. Jacksona pasuje jak ulał.
And the future of the country depends on that.
Historia małżeńska Heleny Prestikowej to niesamowity obraz czeskiej wielodzietnej rodziny ukazujący ich przemianę na przestrzeni 35 lat. Zapytacie, jak to możliwe, żeby reżyserka spędziła ponad 3 dekady razem ze swoimi bohaterami? Otóż historia zaczęła się od tego, że rozpoczęto projekt polegający na obserwowaniu i dokumentowaniu kilku rodzin przez 6 lat. Niektóre się porozpadały, inne okazały się nieciekawe, a rodzina Iwana i Wacława, młodych architektów, którzy w 1980 roku pobierają się, wysuwa się na pierwszy plan.
No.
Tady ti přeju za to, že jste ten rok se mnou vydržel.
Děkuju.
Gdyby mieli jeszcze raz szansę wybrać, jak chcą żyć, wybraliby tak samo piątkę dzieci i siebie. A z jakimi problemami musiała zetknąć się czeska wielodzietna rodzina w ciągu przemian społecznych, politycznych i ekonomicznych?
Prostě úplně na rovinu. Třeba teď si bude užívat, až bude trošku starší.
To w dosyć humorystyczny sposób dokumentuje Helena Presticova, jedna z najważniejszych współczesnych reżyserek dokumentalnych.
Nejdůležitější, aby se lidi měli rádi a já ji mám pořád rád.
Marina Abramovic, znana ze swoich kontrowersyjnych performance'ów, tym razem zabiera nas w podróż do Brazylii.
There's so much pain.
How I can help raising consciousness.
Gdzie szuka ukojenia i spokoju psychicznego po niedawnym załamaniu nerwowym. W jej przypadku nawet spotkanie z uzdrowicielami będzie dosyć drastyczne, bo artystka bez względu na rodzaj metody terapeutycznej testuje ją na własnym ciele. Idąc w głąb siebie i Brazylii, Marina zostaje poddana egzotycznym zachowaniom tubylców, nietypowym rytuałom i szarlataństwu. Czy to będzie kojąca podróż duchowa i odnowa jednej ze współczesnych ikon? Z tym pytaniem już Was pozostawiam.
And I feel my heart is opening, and it's so painful.
Na ogół Japończycy mają dość rygorystyczne i konserwatywne zasady dotyczące wychowania dzieci. Te jak tylko otrzymują dozę wolności, starają się oderwać od stereotypowego wizerunku i popadają w kolejną skrajność, jaką jest zwrócenie na siebie uwagi za wszelką cenę. Zjawisko społecznej obsesji na punkcie kobiecej seksualności i popularności w internecie jest ukazane w świetnym dokumencie Idolki z Tokio Kyoko Miyake. Bierze ona pod lupę dzisiejszą Japonię i historię młodocianych gwiazdek pop, które osiągają zawrotną karierę w biznesie muzycznym, ale także w internecie.
ブームとかじゃねえなっていうか、もう本当宗教。
Szczególnie ciekawić może fakt, że największymi fanami dziewczynek są nie ich rówieśniczki, a dorośli mężczyźni, którzy nieraz pozostawili pracę i dotychczasowe życie, aby adorować swoje idolki.
に接するっていうのがいいんじゃないかな。
Czy przemysł na młodociane idolki to sposób na zaspokojenie męskich fantazji, czy może ze świata napędzającego się skandalami już nie będzie odwrotu? Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wybierzecie się do kin. Przyznam się Wam, że moim faworytem są Idolki z Tokio, które naprawdę warto zobaczyć. Ja tymczasem wybieram się na kolejny film. Do zobaczenia. Pa!